Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was w nowym vlogu, po raz pierwszy z mojej kuchni. Obiecałam, że będzie malutkie gotowanie, będzie sałatka, więc dzisiaj zrobimy, słuchajcie, sałatkę. Coś innego we vlogmasach. Mam nadzieję, że takie coś Wam się też spodoba, przypadnie do gustu. Być może ktoś sobie zaczerpnie jakieś inspiracje, jeśli chodzi o jedzenie. Słuchajcie, i dzisiaj będzie sałatka. Sałatka prosta, szybka, ale pyszna. Kto do nas nie przyleci, nie przyjedzie, nie przyjdzie, a ja zrobię tą sałatkę, nie ma osoby, której by ta sałatka nie smakowała. Ona idealnie wpasowuje się na taki okres właśnie teraz ten świąteczny, jesienno-zimowy. Ale wiecie, to jest ogólnie sałatka całoroczna, ale ona idealnie wpasuje się w ten klimat taki właśnie świąteczny, bądź fajna sałatka na Nowy Rok, bo jest żurawina, bo są migdały, a sałatka jest, słuchajcie, pyszna. Kochani, mój mąż wrócił z szybkich zakupów, a ponieważ jest to taki vlogmas, tak, mój piesek bacznie, bacznie pilnuje, słuchajcie, domu, więc może nam troszkę przeszkadzać. <laughs> Gotować będzie z nami, słuchajcie, bo on, gdzie jestem ja, tak, tam jest on. Ale wracając, mój mąż, słuchajcie, wrócił z zakupów. To nie są świąteczne zakupy, po prostu zakupy spożywcze. Był, wydaje mi się, że w kilku sklepach, więc zrobię Wam może food haul taki troszkę angielski po prostu. Tam są też rzeczy do sałatki, więc ktoś może będzie ciekawy. Dobrze, słuchajcie. Dziękuję za pomoc. Tak? No nie nagram tego filmu. <laughs> No słuchajcie, życie, życie, życie jak w Madrycie, więc pokażę Wam takie szybciutkie zakupy. Tu może być piesek, piesek sąsiada szczeka, więc wiecie, mój też się udziela. Mój mąż przynosi zakupy, więc dzieje się, dzieje, po prostu życie, no. O, spore te zakupy, miało być malutkie, ale wiecie, wyszło jak zawsze. Dobra, kochani. Ja będę sobie tutaj sięgać. Leonek! No, po prostu nie nagram dzisiaj tego filmu. Kilka będę wyciągać i po prostu Wam na bieżąco wyjmować sobie tu i na bieżąco Wam pokazywać. Nic specjalnego, ziemniaki, więc ziemniaki jak ziemniaki to nie jest nic specjalnego. Karma dla naszego pieska, którą kupujemy z Asdy.
A, widzę, że mój mąż też był właśnie w takim jakby zoologicznym, gazetka z Lidla, czyli mój mąż był też w Lidlu. No taki wiecie, miszmasz, haul zakupowy, jakieś treatsy dla naszego maluszka. Słuchajcie, jak macie właśnie psiaki, mieszkacie w Anglii, w Pets at Home jest taka suszona kaczuszka. Może Was to zainteresuje dla piesków. Tu jest 89% mięsa z kaczki, także tak. Baterie. Mój mąż zrobił zapas baterii. Słuchajcie, miszmasz w tym haulu. Ale wiem, że lubicie takie filmy, także myślę, że spoko. Drożdże suszone, bo będą potrzebne, będzie pieczenie, ocet. Potrzebowałam octu. Śmietanka 30%, łaciata i jest więcej jeszcze drożdży. Dobra. Jedna siatka poszła. Kolejne, słuchajcie. Takie szybkie. Tymianek, świeży tymianek. Żurawina właśnie do naszego przepisu będzie potrzebna suszona żurawina. Musi być suszona, słuchajcie, bo ona wtedy jest taka lekko kwaśna, lekko słodkawa, więc jest idealna do naszego przepisu. Dalej, fasolka zielona też będzie mi potrzebna. Jajka organiczne. My akurat jajka, słuchajcie, to kupujemy organiczne, albo wcześniej jeździliśmy do takiego pana, kupowaliśmy, który tam miał, wiecie, farmę, takie ten, po prostu zerówki najlepiej. Będzie mi potrzebne do jednego przepisu, może Wam nagram, zobaczę jak to wyjdzie. Pomidory suszone, pomidory w zalewie, ale takie, wiecie, one są takie podsuszane. Seler właśnie, seler naciowy właśnie będzie potrzebny do tej żurawinki, do przepisu. Mandarynki, mój mąż tutaj zrobił zapas mandarynek. Ok. Rachunek jest niepotrzebny. A co tu jeszcze? Bekon. Bekon, który też, słuchajcie, będę robić spaghetti, może carbonara, coś takiego, więc dwa opakowania takiego bekonu. My staramy się zawsze, wiecie, wybrać jak najbardziej chudy, chociaż wiem, że niektórzy lubią taki, wiecie, bardziej przyrośnięty, tłustawy. No wiadomo, że to się i tak wytopi, ale ja wolę jednak taki chudy. Potem jest Cold, dwa filety rybne i to jest ryba. Jaka to jest, kochanie, ryba?
Pstrąg.
Pstrąg? Nie, nie.
To jest kod, nie?
Tak. No, biała ryba. Cytrynka. O, cytrynka. Dużo cytrynki. Dużo cytryny. Bo wiecie, herbatka zimowa teraz wchodzi, jakieś tam różne napoje takie, żeby były zdrowsze. Filety, paczka filetów też jest nam potrzebna, słuchajcie, do przepisu.
Ten, dorsz.
Do przepisu. Dorsz, o tak, uciekło mi to. Zaraz wracam. Jestem. Zioła, zioła, zioła. To mój mąż wybrał tak, bazylię świeżą. O, jeszcze jedną bazylię. Ale ładnie pachnie. Ale ładnie, super. Dwie śmietanki double cream. Też potrzebuję do przepisu, bo będę robić z Thermomixa masełko. Pietruszka i koperek świeży. Super. Dobra. I kolejna. O Jezu. O Jezu, nie podniosę. <laughs> Kolejna torba to jest już, kochani, to jest ostatnia torba chyba, tak?
Tak.
Jeszcze jakieś tam mamy wody mineralne, niegazowane, gazowane i niegazowane. Jeszcze więcej jajek, słuchajcie, bo jajka teraz w tym okresie świątecznym, wiecie, piecze się, gotuje to śniadanko, to coś, więc jajka też organiczne. Dwie paczki, jakichś tu innych, dobra. Makaron spaghetti, do spaghetti właśnie carbonara, parmezan, mąka, o, mąka do pieczenia, też więcej tej mąki, chlebek, jeden chlebek, cukier i cukier, też wiecie, do pieczenia też jest potrzebny teraz, no i nie tylko, wiadomo. I teraz tak, migdały. I migdały, słuchajcie, są nam potrzebne takie w płatkach, żebyśmy mogli je uprażyć, żeby były, wiecie, bez tej skórki i żeby były takie, no cieniutkie, tak? Czyli do tego przepisu, do tej sałatki też nam będą potrzebne migdały. Dobra. Jabłka. Jedno opakowanie i drugie opakowanie jabłek. Jest troszkę tych, jeszcze jedno opakowanie migdałów.
I dużo, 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 powiedziałam mężowi, żeby właśnie było dużo, bo chcę taki napój zrobić, taki rozgrzewający i zdrowy ginger, czyli imbir. No i tak, to by były takie zakupy, wiecie, takie po prostu do gotowania, do przepisów, które jest mi potrzebne. Więc co? Zaczynamy naszą sałatkę teraz. Dobrze, kochani, jestem z powrotem i teraz tak, słuchajcie, mniej więcej przy zakupach powiedziałam Wam, co potrzebujemy, tak wiecie, mniej więcej. I teraz tak, potrzebujemy seler. Seler jest, słuchajcie, ja już go sobie obrałam, umyłam i teraz będziemy ciąć je w kosteczkę. A wiecie, jak kto lubi, pół centymetra, centymetr, jeśli lubicie, wiecie, takie większe, po prostu wszystko musimy posiekać w kosteczkę. Dobrze, słuchajcie, rozerwijcie, umyjcie tutaj też. Ja sobie później też biorę zawsze ręcznik, troszeczkę tą wodę sobie odsączam. To jest to, kroimy go w kosteczkę. Tak samo robimy, słuchajcie, piersi z kurczaka. Ja tutaj mam cztery takie duże piersi z kurczaka i ja robię tą sałatkę, słuchajcie, tak dla dwóch, trzech osób, albo jak jest więcej osób, po prostu, wiecie, na jakieś jedno śniadanie, kolację można zrobić. Jeżeli macie dużą rodzinę, chcecie zrobić sobie na święta, gdzie macie więcej osób, no to wiadomo, że nie 4 piersi, nie 3 piersi, tylko po prostu jak chcecie więcej mięsa, to wtedy podwójnie, potrójnie, zależy jaką liczbę osób macie. Jeśli to będzie, wiadomo, 10 osób na przykład na Wigilii u Was, czy na Nowy Rok, jakaś imprezka, no to wtedy wiadomo, musicie tych piersi mieć więcej, z 6, 8, w zależności też ile chcecie mięsa, bo jeżeli chcecie więcej mięsa, no to wiadomo, tych piersi dajcie więcej, jeżeli chcecie mniej tego mięska, no to po prostu odejmijcie i dajcie sobie 4 piersi, 5 piersi, takich dużych, z piersi z kurczaka. I tak samo jest z selerem. Ja mam jeden seler naciowy, ale tak jak mówię, jeżeli potrzebujecie na więcej osób, to wtedy dwa selery naciowe. I powiem Wam, on tak pięknie pachnie, a jak się później tnie ten seler, to wiecie, ma taki ładny, przyjemny zapach. Teraz tak, majonez. Ja mam akurat, słuchajcie, kielecki, ale to możecie mieć Hellmann's, jeżeli jesteście team Hellmann's, bo z tymi majonezami to wiecie. Ja po prostu mam taki, słuchajcie, najbardziej lubię kielecki bądź z winiary, ale to już wiecie, jak lubicie Hellmann's, to dajcie sobie Hellmann's, to już jak kto woli. Będzie jedna góra, dwie łyżeczki, żeby tylko pokryć, wiecie, to wszystko wymieszać. Cranberry, czyli żurawina, żurawina suszona. Ja mam, słuchajcie, tak, mam tutaj całe dwa opakowania, z tym, że tak, jednego nie będę otwierać, tylko na taką ilość, jak ja robię, czyli 4 piersi, jeden seler, zużyję sobie 100 gramów żurawiny, czyli jedno całe tutaj opakowanie. I tu mam, słuchajcie, tak połowę z ostatniego razu, bo jak miałam rodzinkę, to też właśnie robiłam tą sałatkę i też wszystkim bardzo smakowało, przynajmniej tak mówili.
<laughs> 100 gramów, czyli tak ogólnie ja dam 150 gramów, ale to też, jak lubicie więcej żurawiny, no to podwajamy ilość i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, nie? Jak to jest. I migdały, słuchajcie, migdały mam, tak jak mówiłam, już takie obrane i korzystajcie sobie z takich i takich, wiecie, już, żeby one były takie cieniutkie, płatki migdałów po prostu. Ja sobie też zużyję jedno opakowanie i tutaj mam 165 gram, czyli do mojej sałatki tak naprawdę jedno opakowanie, bo dwa to będzie za dużo. Migdałki podprażamy, dusimy kurczaka, ale to za chwilkę do Was przyjdę i Wam wszystko. Nie wiadomo, będzie pieprz, sól do smaku. Do kurczaka używamy sobie przyprawy do kurczaka. Ja używam takiej złocistej przyprawy do kurczaka, tylko leciutko opruszyć, pieprz, sól, tak wiecie, do smaku, żeby ten kurczaczek miał fajny smak. Ale jak jesteście u mnie w kuchni, to Wam polecę również fajną zimową herbatkę. Jeżeli lubicie grzane wino, takie wiecie, troszeczkę korzenne smaki, to super herbatka jest dla tych, co mieszkają w Anglii, ale myślę, że w Polsce też znajdziecie podobne herbatki. Fruit Infusion Mulled. Herbatka, słuchajcie, z, zobaczcie sobie, Mark & Spencer. Ja Wam już pokażę, bo tu mam akurat otwarte opakowanie. Jest przepyszna ta herbatka. Pachnie cudownie. Ona jest w takich 15 piramidek tutaj jest w opakowaniu. W takich, widzicie, takich piramidkach. No i powiem Wam, że wyciągłam i tak pięknie pachnie, że zaraz sobie ją zrobię. Więc jeżeli chcecie fajną zimową herbatkę i lubicie herbatkę takie, wiecie, o smaku wina grzanego, no to właśnie w Mark & Spencer dziewczyny z UK sobie taką typowo zimową herbatkę można kupić. Jest super ta herbatka, polecam Wam serdecznie. Dobra, i uciekamy dalej do sałatki.
Dobrze, kochani, jak widzieliście, dodałam sól, dodałam pieprz, dodałam przyprawy do kurczaka, to jest złocista skórka, ale jeżeli macie, wiecie, tylko zioła prowansalskie, to troszeczkę oregano, ale troszeczkę, bo to może zmienić smak, bo oregano jest dosyć mocne. Teraz jak widzicie, tutaj są migdały podprażone już, takie fajne, chrupiące, ale faktycznie pilnujcie tych migdałów, bo one bardzo szybko mogą się, wiecie, przypalić. Kurczak się poddusza, dodaję żurawinę też do miseczki. I tu mam, słuchajcie, migdały podprażone z żurawiną i zaraz potnę seler i wrzucę seler, czysty, surowy seler. Kurczaczek się podsmaży, poczekam aż ostygnie i wracam do Was. Dobrze, kochani, słuchajcie. Mamy tutaj żurawinę, migdały, seler i kurczaka. Wszystko mieszamy z łyżką, półtora łyżki majonezu, chyba że wolicie więcej, to dajcie sobie więcej. Troszkę soli, troszkę pieprzu. Ja jeszcze do kurczaka, jak widzieliście, troszeczkę dałam mielonego czosnku, ale tak odrobinkę, tak tylko naprawdę odrobinkę. Więc jak ktoś lubi czosnek, też można dać, jak ktoś nie lubi, to pominąć. Wymieszamy wszystko i przychodzę do Was już za chwilkę. Kochani, sałatkę mamy gotową, wszystko ładnie wymieszane, pachnie przepysznie. Spróbujcie przepisu, mam nadzieję, że będzie Wam smakować. Taka fajna też, powiem Wam, na ten okres właśnie teraz zimowy, bo też jest żurawina, więc troszkę świątecznie. Dziękuję Wam za dzisiejszy filmik, zapraszam na następny, do następnych.